Ewa Łazowska. Kozia dusza. Pewna koza w wieku słusznym, co rozumu jej nie stało, zamiast dbać o czystość duszy, dbała tylko o swe ciało. Kozia dusza, jak to dusza, w brudzie z kozą żyć nie chciała. Wyskoczyła kiedyś z kozy i gdzieś sobie poleciała. Pan gospodarz, co ją trzymał, karmił, poił i hołubił, w końcu także nie wytrzymał. Głupią kozę w lesie zgubił. Jaki morał stąd wynika? Ano taki, moi mili, że higiena duszy ważna, byśmy się nie pogubili. Czytał Bogdan Dmowski.